Z listu świętego Jakuba. Najmilsi, wszelki dar dobry i każda wzniosła łaska z wysoka pochodzi, zstępuje od Ojca światłości, u którego nie masz odmiany ani cienia zmienności. Bo z własnej woli zrodził nas słowem prawdy, abyśmy byli niejako początkiem stworzenia Jego. Wiecie to, bracia moi najmilsi, a niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, a powolny do mówienia i powolny do gniewu. Bo gniew człowieka nie wypełnia sprawiedliwości Bożej. Dlatego też odrzuciwszy wszelką nieczystość i nadmiar złości, przyjmujcie z łagodnością słowo we was wszczepione, które może zbawić dusze wasze. Oto Słowo Boże. Na większą cześć i chwałę Pana Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, a nam na pożytek nasz zbawienny czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na dzisiejszą niedzielę Ewangelię zapisaną u świętego Jana w rozdziale 16, który jako słów Bożych z uwagą wysłuchajmy. Onego czasu rzekł Jezus uczniom swoim: Idę do tego, który mnie posłał, i nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz? Ale żem to wam powiedział, smutek napełnił serca wasze. Lecz ja naprawdę wam mówię, lepiej dla was, żebym odszedł, bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was. A jeśli odejdę, poślę go do was. I gdy on przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu mówię, że nie wierzą we mnie, o sprawiedliwości, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie, i o sądzie, bo książę tego świata już został osądzony. Wiele jeszcze mam wam powiedzieć, ale teraz znieść nie możecie, lecz gdy przyjdzie ów Duch Prawdy, nauczy was wszelkiej prawdy. Bo nie od siebie mówić będzie, ale cokolwiek usłyszy, powie i co ma nadejść, oznajmi wam. On mnie uwielbi, bo z mego weźmie, a wam oznajmi. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie.
Ciekawe jest to dookreślenie Pana Jezusa, który mówi, że kiedy przyjdzie Pocieszyciel, kiedy przyjdzie Duch Prawdy, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Ale, i tutaj chyba trzeba spojrzeć na te kolejne zdania, którymi Pan Jezus jeszcze doprecyzuje, żebyśmy sobie nie wymyślali własnej interpretacji. O grzechu mówię, że nie wierzą we mnie. O sprawiedliwości, bo idę do Ojca, już mnie nie ujrzycie. I o sądzie, bo książę tego świata już został osądzony. O grzechu mówię, że nie wierzą we mnie. To jest, wydaje się, grzech, który ciągnie się za światem od przyjścia Pana Jezusa. Kiedy spoglądamy tak naprawdę na historię zbawienia, kiedy dostrzegamy najpierw tę wielką nadzieję zapisaną na kartach Starego Testamentu, która oczekuje na Mesjasza, który ma przyjść, a potem kiedy On wreszcie przychodzi i jest nierozpoznanym przez sobie współczesnych, tak dalece nierozpoznanym, że aż gotowi byli uznać Go za bluźniercę, za kogoś, kto właściwie sprzecznie z prawem Bożym występuje i nie może pochodzić od Boga żadne Jego dzieło. To się ciągnie, bo mija 2000 lat i dalej mamy zetknięcie ze światem, który nie chce wierzyć w Jezusa. My to widzimy, bo otrzymaliśmy i weszliśmy w tę szczególną relację z Duchem Bożym, który jest nam dany w sakramencie chrztu, w sakramencie bierzmowania, który staje się dla nas tutaj obecnym w czasie tej Eucharystii jako sprawca przemienienia tego wszystkiego, co wydarza się tutaj dla nas. I On jest możliwym, że On przekona człowieka o tym grzechu, jakim jest brak wiary w Chrystusa. I tutaj, wydaje mi się, jest istota rzeczy. Człowiek, który otwiera się na działanie Ducha Świętego, rozpoznaje grzech jako grzech niewiarę. Ja, ponieważ wierzę, ja, ponieważ staram się chodzić w świetle Ducha Świętego, mogę sobie powiedzieć, rozpoznaję niewiarę jako grzech. Ale z drugiej strony ci, którzy zamknięci są na działanie Ducha Świętego, nie są w stanie poznać tego grzechu, jakim jest niewiara. Bo to On przychodzi ze światłem. To On jest tym, który sprawia. I pewnie dlatego później Pan Jezus dodaje, że Duch Prawdy nauczy wszelkiej prawdy. I pewnie dlatego tak mocno trzeba być otwartym na Jego działanie. Tak naprawdę człowiek, który odrzuca Go, odrzuca Jego światło, nie może uwierzyć.
Bo wiara jest łaską. Przychodzi razem z Duchem Świętym. On ją nam daje. I właściwie to już jest piękne w pierwszych wypowiedziach papieża Leona, że on zwraca nam na to uwagę, że wsłuchiwanie się w Ducha Świętego też prowadzi człowieka do wiary. I to, co ważne, to, że otrzymałem tę łaskę, nie może być dla mnie źródłem wywyższenia się nad tych, którzy tej łaski nie otrzymali. Bo to, że ja poznałem niewiarę jako grzech i widzę ludzi, którzy nie potrafią tej niewiary jako grzech rozpoznać, powinno być dla mnie popchnięciem w kierunku miłości wyrażonej w modlitwie za nich, aby tej łaski wiary dostąpili. Aby też mogli wsłuchać się w głos Ducha Świętego, w głos nauczyciela prawdy i poznać to swoje życie w błędzie. Ale to ma być droga modlitwy. Moje zasłuchanie w Ducha Świętego nie jest moją zasługą, jest mi dane. I tak powinienem je rozpatrywać, że to jest łaska, która jest mi dana za darmo, bez mojej zasługi. To jest to, co powiedział też dzisiaj papież Leon na inauguracji pontyfikatu. To, że ja tu stoję dzisiaj przed wami jako wasz papież, nie jest moją zasługą. Zostało mi to dane i zadane. Oczywiście nie cytuję go teraz dosłownie, ale w tej jego wypowiedzi ten sens był zawarty. W drodze mojej wiary ja też muszę uznać, że ona jest łaską, że jest mi dana. Pierwsze, co to powinienem mieć w sobie wdzięczność Panu Bogu za to, że ją mam, że zechciał mnie nią obdarzyć. A drugie, skoro wiąże się z nią łaska poznania pewnych rzeczy, modlić się za tych, którzy tej łaski nie dostąpili. Drugie, o sprawiedliwości, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. To też może się wydawać trudne. Pewnie dla apostołów było w ogóle trudne, bo oni, skoro już widzieli Go zwycięskiego i zmartwychwstałego, to chcieliby Go zachować przy sobie. Panie Jezu, bądź z nami już teraz. Skoro zwyciężyłeś, skoro udowodniłeś, że Twoje nauczanie, Twoje słowa mają sens, mają pokrycie w rzeczywistości, także powiedziałeś dużo, a teraz udowodniłeś nam, że to nie są jakieś bajki. Zostań z nami. Ale Pan Jezus mówi nie, bo sprawiedliwość polega na tym, że należy uczynić to, co należy. Wielu ludzi dzisiaj próbuje mówić o sprawiedliwości na różne sposoby, ale Pan Jezus nam pokazuje, że Jego zadaniem było dokonać odkupienia i zostawić nas z tym darem.
To jest kwestia sprawiedliwości, a więc słusznego następstwa planu w planie Bożym. Pan Bóg tak sobie to zamierzył i założył. Sprawiedliwym jest, słusznym jest, można w tym sensie powiedzieć, że Jezus odchodzi, bo teraz człowiek ma dar Ducha Świętego, który w swojej wolności musi wykorzystać. Pan Jezus odchodzi, abyśmy mogli w wolności żyć naszą wiarą. Abyśmy mogli w wolności dokonać wyboru wiary. Zauważcie, nie chce stanowić jakiejś formy przymusu swoją obecnością nawet. Mówi nie, bądźcie wolnymi. Chcecie wejść w relację ze mną, chcecie mnie ukochać, chcecie we mnie uwierzyć, zapraszam was do tego. Ale nie czujcie się przymuszeni. To jest niesamowite, kiedy myśli się o tym w tej perspektywie łaski. Kiedy tłumaczę to uczniom na katechezie, zawsze mówię, to jest trochę tak jak z prezentem. Ty go możesz przyjąć, możesz się nim ucieszyć, możesz z niego korzystać. A możesz go wrzucić gdzieś w kąt między różne zabawki, które masz i zapomnieć, że go dostałeś. Dar, który przyjmujesz i z niego korzystasz, ma wpływ na twoje życie. Dar, który wrzucasz gdzieś w kąt, jest dla ciebie bezużytecznym. I Pan Jezus w perspektywie swojej łaski zostawia nas z tą wolnością. Mogę ją przyjąć, mogę uczynić ją darem skutecznym i przemieniającym moje życie. Mogę ją odtrącić i żyć obok tego. I wielu ludzi tak robi. I znowu zadanie dla mnie. Modlić się za tych, którzy świadomie i dobrowolnie tę łaskę odtrącają, chociaż została im podarowana. Aby nauczyli się ją dostrzegać, doceniać, aby dostrzegli, że ten dar miłości, którym jest łaska zbawienia, odkupienia, którą daje nam Bóg, to nie jest coś, co można sobie lekceważyć. I wreszcie przekona o sądzie, bo książę tego świata już został osądzony. Wiecie, ja mam cały czas w pamięci taką moją ciotkę, która gdzieś tam sobie żyje jeszcze w mojej rodzinnej miejscowości. I ona zawsze lubiła straszyć wszystkich wkoło sądem Bożym i karą Bożą. I myślę sobie, że to trochę wynika z niezrozumienia tego właśnie zdania, które Pan Jezus zostawia nam dzisiaj w Ewangelii. Zobaczcie, że to przekonanie, które wynika z daru Ducha Świętego o sądzie, nie dotyczy sądu nad człowiekiem. Pan Jezus nie mówi tutaj o sądzie nad człowiekiem. On mówi o sądzie nad księciem tego świata, nad szatanem.
Przyjęcie Ducha Świętego daje człowiekowi wierzącemu głębokie przekonanie, że szatan nie może zwyciężyć, bo nad nim sąd już się odbył. On został pokonany. Ja mogę przeżywać moje życie bez lęku, chyba że sam się oddam w jego ręce jakimiś swoimi decyzjami. Bo Chrystus już go osądził i pokonał. I on będzie miał nade mną tylko tyle władzy, ile ja mu sam przyznam w moim życiu. Pamiętam, moja katechetka przed pierwszą komunią tłumaczyła to w ten sposób. On jest jak pies na łańcuchu. Ja wiem, że dzisiaj psa na łańcuchu się nie trzyma, to niemodne, nie? Ale generalnie porównanie jest dobre. Pies na łańcuchu będzie ujadał, szczekał, być może będzie się na tym łańcuchu szarpał, ale nie ugryzie mnie, jeśli nie wejdę w zasięg. Wydaje mi się, że to też powinniśmy poprzez Ducha Świętego poznawać. Że szatan ma nade mną tyle władzy, ile ja sam mu oddam. Jeśli ja będę lazł w pokusy, jeżeli ja będę szedł w te rzeczywistości, które mnie od Pana Boga odciągają, to tak, to tam szatan może zdobyć nade mną władzę. Ale jeśli ja się będę trzymał z dala, on już jest osądzony. I Duch Święty mnie o tym poucza. Owszem, to jest trudne, bo człowiek, tak jak powiedziałem, ma swoją wolność. A szatan cały czas jest sprytny. On w przeciwieństwie do psa na łańcuchu nie próbuje nas odstraszyć swoim szczekaniem, tylko przymilić się i zaciągnąć nas w ten zasięg, żeby mógł nas ułapić. Jest delikatniejszy, sprytniejszy, mądrzejszy od takiego psa. Zrobi wszystko, żeby mnie usidlić. Ale ja mam dar Ducha Świętego. Ja mogę się tym darem bronić, jeśli będę z niego korzystał. I dlatego tak ważne jest być zasłuchanym w Ducha Świętego, bo jeśli Duch Prawdy nauczy nas wszelkiej prawdy, bo będzie mówić to wszystko, co <clears throat> od Jezusa ma nam być przekazane, to moim zadaniem jest Go słuchać. I trzeba to robić mądrze. Trzeba wsłuchiwać się w te Jego podpowiedzi mądrze. Wsłuchiwać się poprzez Słowo Boże, wsłuchiwać się poprzez modlitwę moją, wsłuchiwać się poprzez zapoznawanie się z nauczaniem Kościoła, wsłuchiwanie się w głos Ojca Świętego, w głos biskupów, odczytywanie tego wszystkiego, co z Ducha Bożego w tym przychodzi do mnie.
Spoglądamy z ufnością zapewne na nowego papieża. Ja powiem szczerze, już mam wydrukowane właściwie wszystkie jego teksty, które zostały opublikowane na stronach watykańskich i zaczytuję się w nie. Wsłuchuję się w to, co ma mi do powiedzenia mój ojciec, jakim jest papież. Bo wierzę, że przez jego głos też przemawia do mnie Duch Prawdy. Bo przecież on jest Piotrem, tym, który ma utwierdzać braci w wierze. Uczmy się tego szukania głosu Ducha Świętego, który gdzieś dociera do nas z różnych stron. I bądźmy Mu posłuszni.